Teraz wstrząsająca historia sprzed 80 lat, o której pamięć jest naszym obowiązkiem, przekonują uczniowie Płockiego Zespołu Szkół Usług i Przedsiębiorczości oraz Zespołu Szkół Ekonomiczno-Kupieckich, którzy zorganizowali patriotyczne uroczystości.
Bez znajomości historii jesteśmy niczym, narodem pozbawionym wszystkiego.
Do tragicznych wydarzeń doszło w 1945 roku, kilkanaście godzin przed wkroczeniem Armii Czerwonej do Płocka. Wśród ofiar hitlerowskich zbrodniarzy było 48 mieszkańców Płocka i 31 więźniów przywiezionych tego dnia z Przasnysza i Mławy. Tożsamości niektórych osób do dziś nie udało się ustalić.
W przededniu wyzwolenia Płocka, wejścia do Płocka Armii Czerwonej zostali zastrzeleni, a następnie ich ciała zostały podpalone w kamienicy przy Sienkiewicza 28.
Ironią losu tego wszystkiego jest to, że 2 dni później został Płock wyzwolony. Skończyła się wojna. Te ofiary są bezsensowne.
W 80. rocznicę zakończenia działań wojennych w Płocku także odbędą się uroczystości patriotyczne.
Już we wtorek, najbliższy wtorek 21 stycznia, odbędą się uroczystości przy płycie Nieznanego Żołnierza tutaj w Płocku, świętujące już można w tej chwili powiedzieć zakończenie działań wojennych właśnie w naszym mieście.
O miejsca pamięci na całym Mazowszu dbają między innymi uczniowie. Tak jest również w Płockim Zespole Szkół Ekonomiczno-Kupieckich.
Jeżeli nie będą pamiętać o przodkach, o historii, to ci, co przyjdą po nas, też o nas zapomną. Trzeba ten płomień pokoleń nieść.
Jako szkoła prezentujemy jednak ten mundur, tą całą historię i jako szkoła przedstawiamy się na takich świętach, no bo są to święta ważne.
Nauczyciele nam wpajają takie zasady, no bo to jednak jest ważne, żebyśmy pamiętali o naszej ojczyźnie.
80 lat po tragedii Płock pamięta o swoich bohaterach.